Proszę Państwa, tracz czytany w SPAC to czart. Na co dzień dobroci człowiek do rany go przyusza w naszym serialu czarny charakter. Dariusz Kowalski. Arkiny w oceanie Mają zębów pełen pys. Jaki ma w kieszeni majher. lecz kto widział jego błysk? A w tamizy, tą zieloną, wpada czasem ten i ów Czy to dżuma, czy cholera? Nie, to my. Że znów, i Meyer gdzieś zaginął, i nie jeden bogacz znikł. Jego złoto zabrał Meki, ale o tym nie wynik. Gdzie jest Alfons Gleit, woźnica? Czy ujrzymy go, czy nie? Meki tego nie wie wcale, chociaż każdy o tym wie, że ni talę znaleziono z nożem w piersi. Ale cóż, Meki ma. Spaceruje i nikt nie wie, czyj był nóż. Kiedy reki krwią się splami, krew w pamięci, musi trwać. Meki nosi rękawiczki, żeby nic nie.